Wiecie, taki spacerek także w muzeum nieczynnym.
Jak czynnym.
Chodzimy sobie po muzeum. Takie pierwsze, tak, no nie pierwsze, moje to nie są pierwsze, ale taki luźny dzisiaj ten. Ale wiesz, co mi się podoba w tym muzeum?
No.
Historia takiego Janka Lucińskiego. To był starszy facet, który potrafił opowiadać o tych kolejach niesamowicie. Facet umarł tutaj na ławeczce, w której jest rzeźba, tam właśnie idziemy. I to był gość, który potrafił zahipnotyzować całą Polskę, rozmawiając o tej kolejce. Jesteśmy w Muzeum Wąskotorówki w Wenecji. Zresztą wąskotorówka spełniała wtedy funkcje, wiesz, transportowe. No dzisiaj to jest niepotrzebne, bo każdy rolnik ma ładny sprzęt i nie trzeba tą koleją mniejszą wozić tych mniejszych ładunków do większych składowisk, ale ten facet potrafił zahipnotyzować wszystko. Jego historia mnie kiedyś wciągła, a teraz właśnie często i gęsto wracam do miejsca, w którym po prostu czytam cały czas o tym gościu i oglądam sobie jego pomniczek. To był facet z odstającymi uszkami, ale jego bajera, jego, kurde, obcykanie i całokształt osobowości sprawiało tak dużo, że ludzie zakochali się w tym facecie i wracali do tego muzeum często i gęsto, tak jak ja.